Hej ty, powiedz mi, nie masz czasu? To nieprawda. Masz tylko dziurawy dzień. Zrób sobie audyt doby i zobacz, ile godzin tracisz na różne głupoty. U mnie wyszło 2,5 godziny dziennie. I oto, jak to ogarnąłem. Krok numer 1. Spisuj wszystko, co robisz przez kolejne 2 dni. Co 30 minut. Tylko nie oszukuj. Pamiętaj wszystko. Telefon, social media, kawka, patrzenie w ścianę. Wszystko. Być może to boli, ale tak naprawdę uwierz mi, że Ci otworzy oczy. Krok numer 2. Zaznacz 3 kolory. Zielony, czyli rzeczy, które dają efekt, na przykład, nie wiem, praca, ruch, rodzina. Żółty, które są neutralne, no i czerwony, czyli totalna strata czasów. Na przykład, nie wiem, Facebook, TikTok i tak dalej. Krok numer 3. Wyrzuć albo zamień w ogóle wszystko, co jest czerwone. Przykładowo, nie wiem, 40 minut rano na bezsensowny przegląd Instagrama zamień na na przykład audiobooka w tle. Nie wiem, 30 minut wieczorem na serial na Netflixie, który nic nie wnosi, zamień na przykład na szybki spacer i planowanie kolejnego dnia. Krok numer 4. Zrób szablon dnia. Zarezerwuj sobie czas na konkretne rzeczy. Praca, ruch, odpoczynek, rozwój. I tak naprawdę nie musisz planować co do minuty. Wystarczy, że to zaplanujesz blokowo. Brakuje Ci nie czasu, tylko świadomości, gdzie on znika. Jak wiesz, gdzie ucieka, możesz go odzyskać. I robić więcej tak naprawdę. Bez spiny, bez wstawania o, nie wiem, o 5 rano. Zostaw komentarz chcę, jeśli chcesz spróbować, a jak już to robisz, wróć tu i napisz, co znalazłeś, bo może razem zainspirujemy innych, żeby odzyskali przynajmniej te 2 godziny życia dziennie.